Tu jakiś tygrys. Cześć. Big Cat, no masz zieloną łapkę i mnie nie bije. <gasps> No hej, hej, czyli witajcie. Ja jestem Kirei. Zadupie nostalgii. Nostalgii. Niech będzie. Zadupie nostalgii. More options. Generate structures. Daj mi jakiś seed. Zadupie. Niech będzie. <laughs> World type default, nie będzie default. Create, create. Już od razu mówię, skina nie będzie. Nie będę miał, bo od wersji 1.7 w dół chyba się nie, już nie ma jakiegoś supportu na skiny, czy coś takiego. Już nie wiem. Nie zagłębiałem się w to, ale już jak nie ma skina, to już trudno. Tam jest... Tam coś się pojawiło. Czy wy słyszycie grę? Słyszycie grę. Okej. Podgłośnijmy trochę. Do 50, niech będzie. Najwyżej nie będziecie mieć słychać na tym pierwszym filmie. <laughs> Tutaj... To jest... Czy to jest... To jest stary temple dżunglowy? O mój Boże. Okej. Okay. Auć. Okej. Świnia. Gdzieś mi świnia. A tam jest świnka. Dobra. Musimy jakoś działać, bo no to jest to dosyć hardkorowy modpack. Nawet na dzisiejsze czasy. Bo wiecie. Nie wszyscy ogarniają starego Minecrafta. <laughs> A ja jestem z tych osób, które no zaczęły grać 1.6.4 na 1.6.4. Tak, chyba, to chyba był 1.6.4. Zacząłem grać na 1.6.4. Okej. No i gram dzisiaj, czyli 1.20, 1.4. Dzisiaj to jeszcze raz. O, ups. Cyk, cyk. Pójdźcie na tego workbencha. On wygląda inaczej. Dobra, panie świnko, niestety, ale muszę pana ukatrupić. Więc... <laughs> Dajcie mi, zrób mi kill off, zrób mi kill off, zrób mi kill off. Cyk, cyk, cyk. Kill off jest. Dobra, weźmiemy sobie ten crafting. Joink. Ubijmy trochę świnek, bo... Będzie cienko i krchobes. A co ty tutaj robisz? Co ty tak tańczysz?
Dla mnie tak tańczysz? No niestety, ale musisz umrzeć, przepraszam. <laughs> Ja tutaj muszę jeść. A, no jeszcze. Sprinta nie ma pod kontrolą. Nie ma pod kontrolą. Musicie dwa razy wykliknąć. Inaczej nie będziecie sprintować, inaczej nie ucieknie. Przepraszam bardzo, ale co tutaj się dzieje? No przepraszam. Słyszałem węża. Ej, węż! Wąż! Mega wąż 9. A! Crowley, proszę mnie nie jeść. Crowley to mój nieznajomy. Ale jest z Kanady, chyba jest z Kanady, tak. Chyba z Kanady. Anyway. No i jego postać to jest kruk. Anyway. Komodo i aligator. To jest aligator czy krokodyl? Wygląda na krokodyla. Po paszczy tak widzę. Okej. Dobra, ja muszę jakoś tutaj... Ała. Okej. Widzę jakiś kamlot. Zabiorę sobie go. To jest jakiś dungeon. Nie, tu nie jest dungeon. Komodo Dragon. Proszę mnie nie jeść. Coś tu idzie. Modo. O. Dobra. Celem naszej przygody jest to... Tym nam jest... O, nie. Jest zdobyć jak najwięcej tutaj achievementów. To byłoby fajnie. To patrzcie na to. Taken. Taken. A ja nie mogę, ten stary... Tu chyba 4 dimensiony są. Jest Lions King, Twilight Forest i Minecraft. Więc no, dobra. No tutaj na pewno... Ja mogę wam powiedzieć o żółwie, że tam nie pójdziemy... No dość prędko tam nie pójdziemy. Czy to jest Komodo? Weź sobie idź. Idź sobie. A co to jest? Budzisz. Ty mnie będziesz gryźć? Nie gryziesz mnie. Skrzynki? Nic tu nie ma. <laughs> Ja coś tak czułem, że coś tutaj będą, jakieś skrzynki. Ale nic tu nie ma. Ale słabo. Słabizna. No nic tu nie ma. Oszukali mnie banda złodziei. Dobra. Wiecie co, zrobię sobie kamienny kilof. Szybciej będę sobie kopał. Zostaw je. Nie no, tu nic nie ma, a tutaj? Pusto.
Wszędzie pusto. O nie, komodo. Czy on będzie gryźć? No chyba nie. No chyba, że się zbliżę za bardzo. Mam ci na... Ale ty jesteś... Czemu ty... Miałeś zieloną łapkę na tym obrazku. Oszukałeś mnie. O, mam skórę. O. <laughs> Nie, no tu nic nie ma. Oszukali mnie. Dobra, idziemy gdzieś indziej. To na pewno. Zobaczcie ile... Nie, jak się wchodziło w mapę X? Nie, no tutaj nic nie ma. Sam oszukany. O, żelazo. Żelazo. Rekin. Rekin. To krokodyl. Idź! Umieram. Umieram. No nie, no tam jakieś komodo jeszcze łazi. Wypierdzielaj z tym komodo. Dobra, zbierzmy tutaj jakiś tego. Jak widać, no... No ciężko jest to, będzie ciężko. <laughs> Dawaj, bity itemy. Dawaj ten węgiel. Dobra, muszę trochę cobblestone'a zebrać. Nie, no ja muszę żarcie sobie usmażyć, bo ja tu umieram już. I mean... Pokaż mi to. Tak sobie... No i się lew... Halo. To nie sawanna. Wypierdzielaj. Dobra, zróbmy tak, że zrobimy sobie o, piecyk, mieczyk i siekierkę. 1 i 3. Cyk, cyk, cyk. Okej. Okay. To jest 10. minuta filmu. A ja zostałem z półtorej serca. Tam coś jest zniszczonego, a to jakaś wieża zniszczona. Ta wieża chyba się ciągnie w dół. Tak mi się wydaje, że ciągnie się w dół, a nie w górę. Ta się ciągnie w dół. Bo te, które są wysokie, to one się ciągną do góry. A niektóre się ciągną w dół.
Regeneruj się, żyćko. Regeneruj. Ile tu żółwi chodzi? Co ja mogę zrobić z reptile? Uuu. Ej. W sumie to dobry sposób na pierwszą zbroję. Pozabijać te krokodyle.
Am, nam, nam. Am, am, am.
No pokaż, pokaż zęby.
Am.
<laughs> Dobra, wiecie co? Postawię sobie tutaj ten. I piecyk. Piecy i daj mi tutaj jakiś, nie wiem. Niech będzie zielony. Żebym wiedział, gdzie ja zdechłem. <laughs> Robi noc.
No i co, panie? Co, panie Komodo?
No ale co to? Co to? Co to? Co to za dystans jest? Au. Mam 3. No nawet mi na buty nie starczy. No dobra, od razu sobie przepalę ten żelazo. Kupię sobie kilof. Tam jest lew. Okej. Zrobię sobie kilof, zrobię sobie kilof. Kilof będzie przydatniejszy. A owce to mogę sobie ukatrupić. W tej wersji nie było kolorowych łóżek, więc mogę zrobić sobie dwie białe te owce i jedną to czarną. Więc... Wiecie co? Pójdę od razu to zrobić. Au. Ty coś dajesz. Muszę. No ty nic nie dropisz, okej.
Noted.
A, no i owce też nie dropiły jedzenka. Co one są na kita? Ja taki OP jestem?
No dobrze, dobrze. Umieraj! Ła! Świnia.
Co to za źrebak? O nie, noc. Źle, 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 źle. Dostać się do domku. Mam budki. Mam budki. Coś mnie goni. Krokodyl! O, w dupę! Dobra. Żyję, żyję.
O. Dobra, czas zrobić sobie tyk, tyk. Jest stare tekstury. A, no tak, zobacz. Nie da się iść spać. Dobra, nie, zrobię sobie z tego. Amimir, Amimir, ile... Ale jesteś głośny. A wiesz co ja mogę zrobić swoich koleżków? Buty. O ja pierdolę. O kurwa. <laughs> No i co teraz? Co mi zrobisz? Nic mi nie zrobisz. No ziomeczku. Krótka piłka. Nie dosięgnę go. Nie. Idź! A kysz! A kysz! Odejdź! Odejdź! Bon. Am nam nam. Nie zjesz mi dzisiaj. Nie zjesz kota. Oj, ty, mogę cię trzasnąć. Gdzie ty masz hitbox? Aaaa! U, aż dwa. Dziękować. O, rozwaliłem sobie drzewko, nie. O nie. Dobra, czas ewakuacji. Nie, chociaż nie. Chciałem zrobić sobie patyczki i love. Jej, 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 jej. Dobra. Musimy znaleźć jakieś miejsce na domeczek, bo. No bo tu jest za niebezpiecznie. Tu jakiś tygrys. Cześć. Bikat, no masz zieloną łapkę i mnie nie bije. <gasps> Ale się zlękłem. <laughs> Szkoda, że mojej mordy nie widzieliście. O mój Boże, ale obstrałem majdy. Świnie bije. Zostaw te świnie. Zostaw je.
Co ja mogę zrobić z G? Big Cat Claw. Whip. Mogę zrobić whip. No dobrze.
Ła, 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 ła.
Dobra. Jakieś miejsce na domek by się przydało znaleźć, co? Może takie miejsce. Tam jakiś domek jest. Jakieś ładniejsze do tego miejsca. Takie normalniejsze. Taka skrzynka jest. Wiecie co zrobię? Będę taki sneaky. Sneaky, sneaky. Ja to rozwalę.
Chleb. Uuu, nasionka.
Dobra, pójdę z drugiej strony. Czekaj. Tak to chodziło, okej.
Będę tutaj taki, wiecie, sneaky i...
Podkradnę kilka rzeczy. O nie, to są <gasps> znienawidzone pająki.
Uuu.
No tutaj...
No tutaj nic nie ma.
Ej, naprawdę? Aha. To się nie ciągnie do góry, znaczy na dół. To się ciągnie do góry?
O, cześć.
To się ciągnie do góry. No to faktycznie się ciągnie do góry. Robimy, weźmiemy, później sobie zbieramy trochę tego drewna, ale ja chciałem tu...
Chciałbym zobaczyć, co tutaj jest. Bardzo bym chciał zobaczyć, co tu się dzieje. Halo?
Rozwalę. Blazy. No kuźwa, blazy. Ja tak odrobinkę to nie mam tego. No będziemy musieli walczyć
Drewnianym mieczem.
Przecież jestem głupi, ja mogę zrobić... O, tak mogę zrobić.
Trochę głośno. Odrobinkę. O mój Boże! O o! O o!
Ewakuacja!
Ewakuacja! Nie! Dobra, nie, jednak nie, jednak nie. Jednak my tutaj nie siedzimy za długo. <laughs> O nie! Poprzeliłem się. Idziemy gdzieś indziej. Idziemy gdzieś indziej. Te cienie się bugują wszędzie.
Zombie.
What the fuck? Nie! Zostaw mnie! On się spali, on się spali, on się spali. To ty jesteś Rare Quick Finger. Ty dupcu mi mieczyk! Blast Protection, ale ja mam budki. No dobra, wezmę te. Zrobiłem, tak jak wiecie, szybkiego, no, łóżko. Chociaż nie wiem, czy mi to dało w ogóle jakiegoś respawn pointa. I tutaj jest portal. To jest portal w wodzie. Okej.
Jakiś zniszczony domek.
To chyba jest chata tego.
Nie, zostaw mnie. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Słyszysz? Zostaw mnie. O, dziabnął mnie. Terry. Jej.
Płaszczki. Jakieś ptaszki. Dobra. Prawdopodobnie. Nie no, ja chcę znaleźć domek.
Co tu jest?
Chcę znaleźć moją...
Tak wiecie, domek dzisiaj. Ja bym chciał to dzisiaj znaleźć.
Jakieś...
Świnia. Aha.
Ta świnia mi... O, myślałem, że mi nic nie wydropiła.
Dobra, mam plan. O. Dobra, mam plan. Na domek. Otóż plan domek jest taki, że go zrobię gdzieś tutaj. A tu jest taka woda, tutaj jest woda, a to jakaś dziura. <laughs> Dobra, zróbmy sobie crafting. Jakieś łopaty. O. Najpierw będzie jakaś dziura, a później będzie większa dziura. Tak to będzie.
Najpierw była mała dziura, a potem była duża dziura.
Dobra, położę sobie tutaj gdzieś wyrko. I tak to będzie.
To będzie, co to będzie.
Tak, wezmę sobie ten joink. To tak. Jakieś drzwi. O, tylko jedno drzwi mi daje. Okej. Dobra, skoro mamy tutaj respawn point, mam nadzieję, że mamy
Dobek.
domek. Niech będzie różowy, taki magenta. A ja tam widzę rzeczy, które bym chciał zebrać. Proszę. Tam coś było. Mam jakieś zwidy chyba.
Proszę bez zwidów.
Węgiel. Jeja. Dawaj tego węglu. Węgiel. O! Myszka mi się rozładowała. <laughs> O nie! W najgorszym momencie. Myszka mi się rozładowała. Tak, mam myszkę na ładowanie. Dobra. <laughs> Nie mogę ruszyć myszką, ale dalej kopała. Dzielna. Dobra, zróbmy sobie parę torczy. O nie. Szkielet.
Złoto. Złoto, złoto.
Mam nadzieję, że mi się tutaj nic nie zrespi. Chociaż ja bym uważał na wilkołaki. Wilkołaki to jest taka kupa. O hej.
Wszystko okej? Okej.
Chwila, moment, czy to są te szkielety? Czy tu jest jakaś kolejna jaskinia? Że szkieleta gdzieś obok. Sprawdźmy to.
Hello.
A to jest to ten jest szkielet, dobra. To ty.
Idź sobie. O.
Ten zombiak wpadł do lawy.
A.
No nie dosięgnę ciebie. Ziomuś, nie dosięgnę ciebie. Aha, dosięgnąłem. O ty gnoju. Kaczę. Pyk. Okej, proświetlmy tutaj, bo coś się tutaj zrespi, jakiś wilkołak.
To będę miał przesrane.
Okej. Nic się nie powinno tutaj zrespić. Żelazo. Nigdy się tak nie cieszyłem niż nad zobaczeniem żelaza w tej wersji. Naprawdę. Znalezienie żelaza tutaj to jest takie, o,
Żelazo. W końcu.
a diamenty takie, o, diamenty? <laughs> Więc no. <laughs> Dobra, pokopijmy sobie tutaj tego troszeczkę. Wykopmy ten węgiel, zobaczmy, co jest tam niżej i prawdopodobnie będziemy już sobie powoli kończyć. Mam nadzieję, że się jakoś przyjmie taka nostalgiczny powrót do Minecrafta 1.6.4. No ile tego węgla? Bogactwo. Wow. Mam już trochę planów na jakieś budowle, ale no na razie <laughs> to wiecie, to trzeba poczekać. Tu jest biuszka, a tam jest, o, ups, tam jest. <gasps> Emeraldy! Emeraldy. Tu już jest taki poziom diamentów. A demet. Tutaj jest woda. Wiecie, co ja zrobię? Crafting. I słyszę ciebie, ziomku. Od razu dwa zrobię.
Proszę ciebie.
Okej, tu jest na 80 itemów, więc... No nie no, aż tyle to nie potrzeba. 5. Wystarczy. Tutaj 2 wystarczą. Nie będę aż tak tego.
No dobrze, moje ziomki, moje ziomeczki. Będziemy sobie tutaj kończyć. Będziemy sobie tutaj kończyć naszą przygodę w Minecraft.
Dzięki wielkie za oglądanie. Ziomeczki, ziomale. I widzę was w kolejnym odcinku. Nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji, lajka i komentarza. Tak jak zawsze. Do zobaczenia. See you.